Witam Was. Zaczynam od kwestii technicznych, ale bardzo krótko. Jako że działam na bardzo wysłużonym sprzęcie i zauważyłem, że więcej tego filmu jest rozmazanego niż złapanej ostrości, no to postanowiłem poeksperymentować z trybem profesjonalnym. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mówię o tym na początku, żeby nie było jakichś zdziwień, prawda? Co ja tutaj kombinuję, czy nagle moja facjata jakichś dziwnych kolorów dostała, czy jestem jeszcze bardziej rozmazany. Zobaczymy, jak to będzie. Dzisiejszy film jest nawiązaniem, jest rozwinięciem filmu, w którym rozmawialiśmy, zastanawialiśmy się, jak to jest, że młodzi ludzie zwierzyli się wujkowi Klausowi, że oni by woleli być zarządzani przez sztuczną inteligencję niż przez polityków. No bo jak to jest, że co, że wujek Klaus chodził po liceach, pytał się ludzi, oni mówią tak, wujaszku Klausie, nie chcemy być zarządzani przez polityków, wolimy być zarządzani przez IBM-a. W końcu tak dobrze zarządzał obozami w latach 40. za kadencji pana taty. A także odpowiemy sobie na zadane we wcześniejszym odcinku pytanie, no jak to jest, że politycy sami z siebie by się posunęli kosztem swoim, no i swoich pociotków, prawda? I zrobiliby miejsce kosztem miejsc pracy, no, dla sztucznej inteligencji. Okazuje się, że to nie jest wcale skomplikowane. Przepis jest prosty. Stwórz swoją młodzieżówkę, powiedz im, co mają mówić, a przynajmniej stwórz takie ramy, by w tej młodzieżówce ostali się tylko ci, którzy myślą tak samo jak ty. Ewentualnie z różnych przyczyn daliby swój światopogląd skorygować. No i potem mów, że reprezentujesz głos młodego pokolenia. Zapraszam. Oczywiście to jest bardziej wysublimowane, ja to sprymityzowałem, <laughs> ale sens zostaje ten sam. Tak jak w poprzednim odcinku wychodzimy z raportu Plan Odbudowy Młodzieży, ale nie będziemy się nim zajmować, tylko skupimy się na samej młodzieży, ale tej nie światowej, nie dobru młodzieży światowej, ale tej skupionej wokół wujaszka Klausa. I tak, w tym raporcie możemy znaleźć akapit. Młodzi ludzie są najbardziej dotkniętą grupą demograficzną, jeżeli chodzi o narastające światowe kryzysy społeczno-gospodarcze, polityczne i środowiskowe. Są jednak również najlepiej przygotowani do poprowadzenia przejścia do bardziej sprawiedliwego świata.
Jest to jedno z kluczowych ustaleń pierwszego na świecie planu odbudowy opartego na młodzieży, opracowanego przez Global Shapers Community Światowego Forum Ekonomicznego. Sieć 14 tysięcy inspirujących młodych ludzi, napędzających dialog, działanie i zmiany, zalecenia polityczne, które pomogą decydentom włączyć głosy następnego pokolenia w działania na rzecz odbudowy. Zawiera spostrzeżenia i pomysły ponad 2 milionów osób, które wzięły udział w ankietach i dialogach w ponad 150 miastach, 180 krajach. Ten plan obejmuje ich nadzieję na lepszą przyszłość. Czyli wujaszek Klaus zbierał ankiety. Dla wujaszka Klausa zbierano ankiety i przeprowadzano rozmowy. I pojawia się jaczejka Global Shapers. Społeczność Global Shapers, która wprost jest podpięta pod Światowe Forum Ekonomiczne, Global Shapers Community Światowego Forum Ekonomicznego. Nie trzeba było daleko szukać. Po wpisaniu Global Shapers wychodzi strona główna projektu. No i co my tam mamy? Mamy 10 662 Shapersów, czyli co? Tam było 14 tysięcy młodych ludzi, a tutaj jest 10 tysięcy. No ale dobra, może sobie kogoś wynajęli, może byli to wolontariusze, którzy no koniec końców no z wujaszkiem Klausem jednak nie mieli po drodze. Ja sobie w ogóle sprawdzałem, co to znaczy shaper, wpisując tak wyszukiwarkę, wyszły mi gacie wyszczuplające, również dla mężczyzn, więc <laughs> ja już tego nie odzobaczę. Wpisując w słownik Google'a wyszło mi czopkarki, a w liczbie mnogiej, jeżeli wpisałem, no to wyszedł kształtownik. Shape od kształtu, shapers, kształtownik. Myślę, że u nas kulturowo byłoby bliższe nazwanie tego towarzystwa czynownikami. Co tam jeszcze jest? Mamy 446 hubów, no to brakuje tylko jeden do symboliki, 147 krajów, 3569 absolwentów, czyli ludzi wtajemniczonych, młodych ludzi wtajemniczonych, którzy przeszli przez taki cykl nauczania, pogadanki, sprawdzili się i są absolwentami wujaszka Klausa. Taka kuźnia kadr, o, tak ja to zrozumiałem. No i co oni tam wyprawiają? Ja myślę, że najlepiej będzie sprawdzić to na przykładzie polskiej jaczejki. Jest taka, mieści się w Warszawie. Wpisując Global Shapers Poland, Czyta od razu Warszawa, Warsaw. Szukałem, bo wiadomo, że wujaszek Klaus nie zrobi swojej głównej bazy w obszarze Wisły gdzieś w Radomiu, czy w Jeleniej Górze, czy w Bydgoszczu, tylko będzie celował w stolicę. No i wyskakuje nam adres Global Shapers Warsaw Hub, organizacja pozarządowa w Warszawie, adres świętego Maksymiliana Kolbego 11, kod pocztowy Warszawa, godziny czynne całą dobę. Niestety Google Street View, samochód Google Street View się nie zapuścił w tamte rejony, ponieważ jest to dzielnica willowa. Rzut oka z amerykańskiej satelity pokazuje, że to jest całkiem spora willa. Są grafiki, które pokazują młodych ludzi w takim dworku, willi z filarkami, chociaż mi to tam nie pasuje. Jednak okazuje się, że to jest tylko baza wypadowa, a swoje bardziej prestiżowe pomieszczenia użyczają czy koncerny prywatne, czy organizacje rządowe. Tak to na razie tajemniczo <laughs> ujmijmy i zostawmy. No a co oni tam wyprawiają? Otóż metoda jest znana od dekad. Harcerze, pionierzy, Timur i jego drużyna pomagali starszym, a także chodzili na pogadanki o wyższości partii, o tym, jak źle się żyje na zgniłym zachodzie. Oczywiście znak czasu, pomijając korzenie wujaszka Klausa, to jednak były <laughs> inne jugenty za jego młodości. No ale tutaj mamy pomaganie, takie dobre duszyczki, no a także cykl wykładów, już nie wychwala się partii jedynej, tylko no, są takie, a nie inne cele postawione, żeby nas tam za kilka lat nie wysuszyło na wióro, a innych krajów nie zalały topiące się, <laughs> podnoszące się morza i oceany przez topiący się lód, żeby wszystkim żyło się dobrze, dostatnio, równo, żeby nie jeść mięsa. No rozumiecie, prawda? Szanować, afirmować różne mniejszości, tak? Standard. No i mamy takie projekty. Polska Ojczyzna Tolerancji, wystawa w Sejmie, tam tatełę premiera udostępnił wnętrza Sejmu. Ja nie wiem, czy to było jeszcze za matuszki Beaty, czy już była podmianka w dobrej zmianie. Piękny projekt był promowany przez Muzeum Żydów Polin, ambasadę amerykańską i szereg innych kulturowych jaczejek. Mamy Hacking for Humanity, branża IT. Ja to odczytuję jako przygrywkę do cyberresetu. Postaram się Wam znaleźć ten odcinek, ponieważ to jest ważne. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo i życie w nowej normalności, w pełni scyfryzowanej, to słabym ogniwem jest bankowość. Tak? Tam można największe straty jakimiś atakami zadać i no, sparaliżować, prawda? Splot słoneczny, nic nie działa. I na takiej nasiadówce u wujaszka Klausa szefowa Cloudflare, to jest jedna z największych firm światowych od zabezpieczeń. No mówi, że to nie jest tak, że tej sprawy się nie załatwi, jeżeli będzie świadoma tych zagrożeń kadra kierownicza. Nawet jeżeli przeszkoliłoby się każdego pracownika w korporacji, to to jest za mało. Każdy obywatel może być słabym, słabym ogniwem. Ja to odczytuję tak, że najpierw robimy, no mówimy o problemie, który jest, no a skończy się na tym, że każdy będzie z cyfrową przepusteczką chodził, będzie się odbijał przy każdym skorzystaniu z kompa czy z telefonu, skorzystaniu z każdej usługi, no, z którą się wchodzi w interakcję, prawda? Chcę do kogoś zadzwonić za pośrednictwem jakiejś sieci komercyjnej, nawet jak ona by była za darmo, chcę skorzystać z portalu internetowego, książkę w bibliotece, iść na pływalnię, wszędzie się odbijasz. No i to jest moim zdaniem jedyna metoda. Ja nie jestem oblatany w tych sprawach, jeżeli ktoś się bardziej orientuje, jak oni widzą problem, nie tylko, że wujaszek Klaus, no bo to jest zagwozdka dla całej branży i dla dużych korporacji. Aha, bo to ma potem przejść, jeżeli będzie to udane wdrożenie tych zabezpieczeń w branży bankowej, no to potem coraz niżej, coraz niżej przez wielkie korporacje, aż do no, takich małych, tak, różnych tam biznesików. Wtedy się system pięknie domknie. No ale dobra, to mamy tutaj to hacking, Mentors for Starters, czyli wyszukiwanie talentów, zdobywanie kontaktów. Tak bardziej to jest pod siebie moim zdaniem ten event zrobiony. Impact CEE, środkowoeuropejskie wydarzenia poświęcone innowacjom i rozwojowi gospodarczemu. Tech Action for Climate, no czyli co? Zmniejszenie negatywnego wpływu ludzkiej działalności na środowisko. Były debaty o homoseksualistach, obchodzili Dzień Europy, zbierali ubrania dla ubogich, nawet dziś Wigilię potrzebującym wyprawiali, zbierali śmieci po lasach. No i dobrze, no i teraz zastanówmy się, no, na jakiej zasadzie to działa. Czy wujaszek Klaus to tą willę wynajmuje? Co prawda, jeżeli chodzi o willę, to nie wiem. Młodzi ludzie, no wiadomo, że oni za to pieniędzy nie biorą, to bardziej na zasadzie wolontariatu i co można dla siebie wyciągnąć. Z jednej strony oczywiście bytność i uczestnictwo w projekcie przez <laughs> nieprzypadkowego lobbystę organizowanym. Można kontakty nawiązać, można sobie tam do CV wpisać, że się było w szwadronach, przepraszam, w fundacji wujaszka Klausa. Różne korporacje, czy tutaj instytucje rządowe czasowo udostępniają swoje swoje wnętrza. Coś tam było o Facebooku, teraz nie wiem, czy przestrzeń, czy serwery Facebook udostępnia, czy może takie powierzchnie biurowe, czy oni tym się zajmują, czy nie, ale co my tutaj jeszcze mamy? No skoro oni są w Warszawie, no to wiadomo, że wcześniej HGW, a teraz Trzaskowski na bank się nie wymigał. Jeżeli potrzeba, to udostępni. No i mamy tak, Szkołę Liderów, Amerykański Departament Stanu, Fundację Veolia. To taki bardzo miły gest, tym bardziej, że Veolia no albo ledwo wszędzie w Polsce, albo no, zdrowo optymalizuje podatki, bo według raportu na temat, jak się francuskie koncerny tutaj z tubylcami rozliczają, czy są fair, no to wychodzi, że no i tam ledwo przędą, że <laughs> 0,7% od przychodów podatku płacą. No i dobrze, jeżeli patrzymy sobie na zdjęcia tych młodych ludzi, wiadomo, że to jest elita, nie wiem, czy to jest całość, czy to jest właśnie taka śmietana, którą można się pochwalić. Młodzi ludzie, 20 parę lat, kończą studia, gdzieś już pracują. Czyli to nie jest taka młodzieżówka, że o jakoś zajmujemy czas nastolatkom, tylko to są ludzie, którzy robią karierę albo chcą zrobić karierę, robią to za darmo. Tak jak mówię, nikt nikomu nie odmawia, że mogą wierzyć w ten cel, ale no każdy zdaje sobie z tego sprawę, że to jest jednak możliwość nawiązania nowych kontaktów, wpisanie sobie w CV, że u wujaszka Klausa się śmieci po lasach zbierało i pogadanki różne wygłaszało, że się przecież o Polsce tolerancyjnej w Sejmie robiło jakieś wyklejanki. Wujaszek Klaus ma z tego to, że no, taka metoda na Gretę Thunberg, prawda? Taka dziewczynka, jaka się zaplątała i nagle wszyscy jej słuchają. No to tutaj mamy to powtórzone, 2 miliony młodych osób, jakieś tam ankiety. Tutaj też mamy tysiące młodych osób, które są predysponowane najbardziej ze wszystkich, by te zmiany przeprowadzić. No i on tam nie ukrywa, tak? Ma być głosem i podpowiedziami dla polityków, że to ci ludzie są zaniepokojeni przyszłością, no, że oni będą dłużej na tej ziemi żyli, to powinniśmy się do nich dostosować. No, logika bardzo pokrętna, ale wiadomo, że <laughs> trzeba to w jakiś sposób umotywować. Czyli mamy niejako nowy ośrodek presji na polityków. No a wiecie, no tak z Gretą Thunberg, prawda? Po krótkim czasie się okazało, jakie fundacje za nią stoją. Tak tutaj ci młodzi ludzie nieprzypadkowi Te ich prośby i te ich pomysły, no za nimi stoi autorytet chyba najbardziej znanego lobbysty na świecie. Należy zaznaczyć, że Global Shapers nie jest nową inicjatywą. To już minęła dekada. Zapomniałem sobie zapisać kiedy, ale pomysł na to, a przynajmniej start projektu zbiegł się z końcem arabskiej wiosny. No to może być przypadek, ale to są ludzie, którzy wyciągają wnioski i obserwują sytuację. Próba zagospodarowania młodych ludzi to jedno. Nowy ośrodek nacisku na polityków. Nie, że to tam wujaszek Klaus, tylko że młodzi ludzie, którym wujaszek Klaus no sam z siebie tak udostępnił miejsce tutaj, możecie sobie działać, rozmawiać, zbierać śmieci, Wigilię robić bezdomnym. Kto takim ludziom się oprze, prawda? Chodzące dobro. A z drugiej strony to też niejako mogą zagospodarować światowe korporacje. No gdzie wiadomo, no, to jest Światowe Forum Ekonomiczne, to są zjazdy na styku polityki i biznesu. No i wiadomo, jak to jest. Jeżeli młodzi, ambitni ludzie gdzieś tam w okolicy orbitują, no to może to wpłynąć przy odrobinie szczęścia i samozaparcia na rozwój kariery zawodowej. Co ja Wam będę tłumaczył. Dajcie znać, co na ten temat sądzicie. Jeżeli macie trochę czasu, zostańcie ze mną. Wejdźcie na główną stronę albo na zakładkę wideo, albo na zakładkę playlisty. No i tam będzie Wam łatwiej znaleźć coś po tematyce, co by mogło Was zainteresować, a ominęło. Jeżeli już wszystko widzieliście, pamiętajcie o moim koncie na portalu syp.tv od sypywania, gdzie są filmy starsze, które traktują na równie ważne, moim zdaniem, tematy, więc Was zapraszam. Pamiętajcie też o moim koncie na Twitterze. Nie ma tam filmów, jest przepływ informacji. Myślę, że warto póki co na Twitterze konto mieć, no i <laughs> mnie obserwować, tak nieskromnie powiem. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, czyli dzisiaj dziękuję Wam za poświęcony czas, a podwójne podziękowania dla osób, które dotarły do tego momentu. Dziękuję. Życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.